Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj testujemy tofu jedwabiste. Nie wiem, czy wiecie, ale ja uwielbiam tofu pod każdą postacią. A to jedwabiste jest wyjątkowe. Co jest jednak ciekawego w tym tofu? Zostało zamrożone i odmrożone. Są osoby, które zamrażają i odmrażają dwa razy, oczywiście bez przygotowywania, tylko wkładają, wyjmują, wkładają, wyjmują. Zróbcie jak chcecie. Nie wiem, czy wiecie, ale mrożenie tofu świetnie wpływa na jego teksturę, poprawia konsystencję, czy poprawia. Robi się zupełnie inna konsystencja niż znamy właśnie z opakowania, ale nigdy nie mroziłam do tej pory tofu jedwabistego, czyli silken tofu. Ono jest bardzo mięciutkie, wręcz jak budyń, dlatego jestem ciekawa, jak mrożenie wpłynęło na jego strukturę. Zobaczmy. Oczywiście trzeba je odcisnąć i wylać wodę. Nie mogę teraz tego zrobić, bo kot pije wodę, a lubi to robić niestety siedząc obok zlewu, <laughs> czy raczej na zlewie. No, zobaczymy, czy to cokolwiek zmieniło. Najpierw muszę odlać z niego wodę. Ja mam taką praskę do robienia tofu i do odciskania, ale oczywiście możecie go przycisnąć deską. Zobaczymy, czy w ogóle da się wyjąć, czy nadal jest tak miękkie. Na filmach widziałam, że robi się bardzo fajna konsystencja. O, no ale i się rozwaliło. W ogóle dziwne, bo pachnie trochę waniliowo, a ono waniliowe nie jest. No. Zobaczcie, ile płynu już jest. Muszę od razu odlać. Tu jest taki specjalny dzióbek. Ale dzióbkiem miało lecieć. Jest mocno ściśnięte. Ciekawe, czy się nie rozwali. Naprawdę pachnie waniliowo. Zobaczmy, czy coś z tego wyszło. Czy się nie rozwali całkowicie. No nie, według mnie nadal ma konsystencję mega miękką. A to chodzi o to, żeby je podzielić na kawałki. No da się podzielić na kawałki. Mają trochę inną konsystencję. No na pewno nie jest takie jak prosto, słuchajcie, z opakowania, bo takiego w życiu byście do ręki nie wzięli.
Więc bardzo ciekawa. I tak trzeba z nim postępować delikatnie. Wyszło mi kilka takich kawałków. No i teraz je zamarynuję w przyprawach. Ostrożnie przełożę do pojemnika. Są osoby, widziałam, które najpierw posypywały mąką, na przykład kukurydzianą. I ja chyba też tak zrobię, bo wtedy będzie się lepiej trzymało. Co prawda nie wchłonie tak przypraw do środka, ale chociaż się nie rozwali bardziej. Ja, słuchajcie, dodam do nich odrobinę płatków drożdżowych. Powiedzmy, że to będą takie serowe kąski. Soli. Agrest, zostaw ją w spokoju. Co ty jej robisz? Chwila przerwy na walkę kotów. No i teraz do tego kukurydza, czyli mąka kukurydziana. Jeśli chcecie, możecie użyć dowolnej innej. Część już mi się do miseczki przykleiła. On jest taki bardzo delikatny. To będą takie małe, serowe kąski wegańskie. Co tam chciałeś? Hej, nie jesteś przezroczysty? Widzicie, kto nas tu odwiedził? Koci ogon. <laughs> No, muszę zostawić zlew, bo on niestety uwielbia tam wchodzić. Wszystko jest później mokre. Musi być tak obtoczone, żeby Wam się nic do miski nie przykleiło. Jeśli coś zostało na spodzie, to trzeba dodać jeszcze trochę mąki. Teraz będziemy je smażyć. Można też je upiec we frytownicy beztłuszczowej. Ja akurat używam oliwy, ale dobrej jakości. Możecie użyć takiego tłuszczu, jakiego używacie. Kładę je oddzielnie, żeby się nie posklejały ze sobą.
Odrobinę pieprzu, soli. Serowe kąski gotowe. Serowe oczywiście, tylko z nazwy. Pyszne. Naprawdę fajne jako przekąska. Jak ostygną, możecie ich użyć do jakiejś sałatki. Możecie też ich użyć do obiadu. No, dajcie mi znać, jakbyście je zjedli. Zróbcie to tak, jak lubicie, jak chcecie. Na pewno dzięki zamrażaniu tofu jedwabiste dało się w ogóle usmażyć. Ja jestem bardzo zadowolona z tego serowego smaku. Pycha.